No, to dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku z naszych ekspedycji w nieznane. Dzisiejszy odcinek będzie dość ciekawym odcinkiem. Musimy poszukać pewnego reliktu i dostarczyć ten relikt w pewne miejsce i do dyspozycji wybrałem sobie tą modyfikowaną ciężarówkę, która nazywa się T U Z sto osiem Razorback. Jest to niby, y, pojazd zwiadowczy, ale można na nim zamontować bardzo małą burtę, którą dzisiaj będziemy potrzebować. Jak to będzie wyglądać? Zobaczcie sami. No, to jesteśmy w kolejnej wyprawie na karcie Strumień Kanab. Dzisiejsza przygoda to starożytny relikt. Zaprzyjaźniony z zespołem pustelnik znalazł w bunkrze dokumenty wspominające relikt, który widziano w jednej z jaskini. Takie odkrycie może się przydać zespołowi i miejscowym historykom. Znajdź ten relikt i odkryj jego tajemnicę. Poziom trudności bardzo wysoki, dwa tysiące trzysta czterdzieści metrów do przejechania, różnice wysokości, wymagane części, czyli jak zwykle pojazd terenowy jest mile widziany i jest wymagana burta. Z tego właśnie powodu postanowiłem wybrać naszą modową ciężarówkę, która nazywa się T U Z. O, tutaj jest T U Z sto osiem Razorback. Jest to ciężarówka, która jest do pobrania w sklepie z modyfikacjami. Zabiorę dwa razy podnośniki, dwa razy kotwice, chociaż podejrzewam, że raczej nie powinienem mieć problemów tutaj, e, z, em, wywracaniem się, chociaż to tak różnie bywa. Dobra, musimy kogoś zabrać, nie musimy nikogo zabierać. Wysyłamy naszego Tuza i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Musimy chwilę poczekać. Okej, ciężarówka się już pojawiła. Nie to chciałem zobaczyć na mapę. Znajdź zaginiony relikt. Mamy tak, tu jest miejsce i tu jest miejsce. Są dwie jaskinie.
To może zaczniemy od tej dolnej tym razem. Chociaż muszę popatrzeć, jak tutaj przejechać. No nie, bardziej się opłaca zacząć od tej górnej, bo ja sobie tutaj zjadę tędy. Przejadę sobie tym wąwozem. I praktycznie tu w tym miejscu, gdzie stała ciężarówka, którą ratowaliśmy, możemy wjechać tutaj do góry i popatrzeć, co tu się będzie działo. Bardzo fajny łazik. Ja już tym łazikiem trochę się tutaj przemieszczałem. Bardzo mi się podoba przede wszystkim jego malowanie. Tutaj jest taki jakby tribalowy ptak, może jakiś orzeł, sokół. Do tego wybrałem sobie biało-czerwone farby. Malutka burta do tego. Mamy części zapasowe, mamy do tego paliwo. Włączmy sobie tylko napęd na cztery koła, który jest w zasadzie no, wymagany w tej grze. I musimy na kamienie uważać. Jest to w zasadzie scout, jest to pojazd zwiadowczy, ale właśnie jego wyjątkowa funkcja jest taka, że można na nim zamontować właśnie taką malutką burtę, co na pewno ułatwi zwiedzanie mapy, zbieranie różnych rzeczy, czy zabieranie na wyprawę jakichś dodatkowych zbiorników z paliwem, czy części zamiennych. Chciałem włączyć sobie w zasadzie światła, ale klakson też działa, też sprawdzaliśmy. Dobrze jest. Dobra, teraz jedziemy tutaj w dół i przejedziemy tym dziwnym wąwozem, gdzie w zasadzie ciągnęliśmy, przez który ciągnęliśmy samochód. Bardzo fajnie się nim jeździ. Jest bardzo łatwy w obsłudze, jego zawieszenie jest dość miękkie, więc nie podskakuje na każdym kamieniu, jak to było w przypadku Marshalla, którym jechaliśmy w poprzednim odcinku. Od razu ma odblokowane różnego rodzaju modyfikacje, lepsze ogumienie, podniesione zawieszenie, więc no jak to w modowych ciężarówkach bywa, jest to dość spore ułatwienie w grze, ale fajny syk tutaj, nie wiem czy to turbiny, czy to hamulców, się pojawia tutaj od czasu do czasu. Jak widzicie, <laughs> jak widzicie, wszędzie tutaj e, wziąłem i powsadzałem dodatkowe paliwo. Tu mam jeszcze na dachu części zamienne i nawet jeden koszyczek z paliwem, jeden zbiornik z paliwem mam tutaj zaraz za zderzakiem. Także to było naprawdę fajne m, e, wyposażane, wyposażanie tej ciężarówki.
A jak już wiecie z moich ekspedycji, nie chciałem koniecznie cały czas jednymi i tymi samymi pojazdami tutaj jeździć, czy cały czas tymi standardowymi autami się tutaj poruszać. Tak, dla urozmaicenia szukam ciekawych modyfikacji, szukam ciekawych pojazdów, które można tutaj e, ściągnąć, pobrać. Muszę tędy wjeżdżać? Wjadę tędy? Chyba naokoło <laughs> muszę jechać, ja przecież tędy nie wjadę. I dlatego postanowiłem znowu popatrzeć w modach, co tam jeszcze ciekawego do tej gry jest. I natrafiłem właśnie na ten pojazd, pomyślałem sobie, hmm, przydałoby się zobaczyć, jak się nim jeździ. Fajnie wygląda, dość fajnie się go prowadzi. Staram się nie przewrócić, <laughs> to właśnie he, ostatnio ciężko mi to wychodzi, żeby nie zaliczyć gleby w którymś odcinku. Ten syk powietrza, bardzo fajnie zrobiona modyfikacja. Tu lawinę żeśmy już usunęli, bo lawina była tutaj, e, blokowała e, pojazd, który, <laughs> który utknął po trzęsieniu ziemi, gdzie zespół chcący przywrócić komunikację wrócił z płaczem do domu. <laughs> Nasz pojazd utknął. Trzeba go ratować. No dobra, zobaczymy. Minigierka, ale bardzo łatwa. U, ledwie trafiłem. <laughs> O, patrzcie, leży nawet relikt. Ha! Jeśli nie możesz, jeśli, jeśli nie możesz się przedostać z tej strony, spróbuj pojechać trasą po przeciwnej stronie. Także relikt już znaleźliśmy. Tą modyfikację też, bym przy, też by się przydało zabrać, ale musiałbym zjechać tu i dopiero wjeżdżać ten. Tą modyfikację zabiorę kiedy indziej. Najpierw zabierzemy się tutaj za podjazd. Co oznacza, że tutaj mamy dojechać.
Nie widzę tu podjazdu. Tu niby jest podjazd, ale te skały tak pokazują, jakby tego podjazdu też tu nie było. Dobra, spróbujmy wrócić. Tutaj. A i tak muszę tutaj dojechać najpierw, żeby coś odblokować. Tak zróbmy. Mamy dość lekki pojazd, nie jest to jakaś ciężka ciężarówka, która miałaby problemy z jakimkolwiek podjazdem, więc powinniśmy bezproblemowo dać radę. Jedyne co, muszę tutaj delikatnie i pomalutku zjechać, żebym się nie wyglebał, nie? Żebym się nie wywrócił. Te kamienie to tak zdradliwe są. Może być tak, że trafimy na jakiegoś głaza, który nas podbije do góry, odbijemy się od jeszcze innego kamienia i będzie wtedy problem. Albo uszkodzimy nasz pojazd, albo przewrócimy się, co też często mi się zdarza. Oj, za szybko trochę. Chciałem zwolnić, bo jak za szybko jedziemy i trafimy z zderzakiem w skałę, to od razu wali nam po silniku, a tego raczej bym nie chciał. Po co mamy uszkadzać nasz pojazd, skoro nie musimy? O, ej, to ciężarówka dobrze się sprawdza, nie mogę powiedzieć. Teraz to do góry. Można już tędy przejechać. Uważaj, to podejście wydaje się trudne. No, wydaje się i chyba będzie trudne. Jakoś muszę się za to drzewo tutaj przedostać. Jestem dość małym pojazdem, także... Ej, dobrze jest. Dawaj, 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 dawaj. O! Czekajcie. Tak to nie idzie. Trzeba tutaj upuścić powietrza z koła. Z koła, z kół. Żeby koła miały lepszą przyczepność na skałach. To spuszczanie powietrza z kół bardzo chętnie chciałbym mieć w SnowRunnerze, ponieważ tam też czasami są momenty, gdzie człowiek chciałby podjechać, a nie może. No niestety ten dodatek, ten feature jest tylko i wyłącznie tutaj w ekspedycjach, w SnowRunnerze tego nie ma. Ale ile bym dał na przykład za lornetkę albo za właśnie y, upuszczanie powietrza z kół, żeby zwiększyć przyczepność. O! Ślizgamy się tutaj. Mam, mogę się tutaj gdzieś złapać? Nie bardzo.
A, jeszcze się dobrze tutaj wydostałem, okej. Mały pojazd, klasyfikowany jako scout, więc problemów z przejazdem raczej nie ma. Bardzo fajnie się nim jeździ, muszę przyznać. Zabieramy ze sobą e, relikt na naszą burtę i w zasadzie możemy już jechać dalej. Dostarcz relikt do pustelnika. Gdzie ten pustelnik siedzi? Tutaj, okej. Czyli musimy się... Już wiem mniej więcej jak jechać. Praktycznie korzystamy cały czas z jednych i tych samych dróg tutaj, co nie jest w zasadzie dla nas jakimś dużym problemem, szczególnie że ten łazik jest dość mobilny i dość fajny. Tędy. Tutaj. Tędy. Koło bunkra. Tu jest zjazd, na którym zawsze zaliczymy glebę. Przejeżdżamy na drugą stronę i jedziemy head aż do tutaj naszego pustelnika. O, nie, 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 nie. To nie było dobre. To jest bardzo złe. Aj, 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 aj. Tak to się właśnie kończy, jak się nie uważa. Ale se narobiłem teraz. Kurde, ciekawe czy wyjadę stąd. Nie chcę zjeżdżać aż tam na dół, bo nie wiem, czy stamtąd znowu wyjadę. Nawrócę się tutaj. O kurde, będzie ciężko. Chociaż... Opsa! <laughs> Z wrażenia, z wrażenia aż guzik mi się przycisnął. Okej. O, po co sobie ułatwiać, jak można sobie tutaj skomplikować dużo rzeczy. Halo! Kotwica. Aha, nie mogę. Teraz.
Nie mogę. To zróbmy inaczej. Wbijmy tutaj własną kotwicę, do której się przyczepię. Nie mogę. Kurczę. <laughs> No, to będzie naprawdę ciekawy ten zjazd. A mogę za to się złapać za tamto drzewo z przodu? Mogę. Nie mogę. Coś jest zbagowane tutaj. <laughs> Się złapałem jeszcze w ostatniej chwili. Ajajajajajaj, ale sobie narobiłem. Po co to właśnie sobie ułatwiać, jak <laughs> można sobie utrudnić? Dobra, powiedzmy, że zrobiliśmy dość ciekawy skrót. E, w zasadzie niechcący, ale co tam? Możemy od razu praktycznie zjechać tutaj. Uff, ale było, ale mi się aż ciepło zrobiło, przyznam szczerze. <laughs> Na przyszłość, jak chcecie cofać, obróćcie sobie kamerę. Ja nie pomyślałem w tym momencie o tym i ześliznąłem się ze skarpy. Dobrze, że to się zdarzyło w takim miejscu i w miarę jeszcze, w miarę jeszcze złapałem się, bo jakbyśmy się zgrzmocili na dół, to zostałoby nam tylko holowanie do bazy. No. Uff, a mi się ciepło zrobiło. Ajajajajajajaj. Okej, mogę teraz e, z ręką na sercu powiedzieć, że ciężarówka spełnia swoje zadanie, dobrze się sprawdza, nawet w bardzo trudnych warunkach i w bardzo trudnych zjazdach, podjazdach i takie, i takie tam. <laughs> Także oj, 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 to było naprawdę... Uhuhuhu. Ale wracajmy do naszych przygód. Musimy minąć ten wąwóz. Ten wąwóz ma to do siebie, że można się w nim bardzo łatwo zakopać, ale jak widać, nawet z takim trudnym terenem sobie ciężarówka dobrze radzi.
Przyznam, że bardzo fajnie się mi się jeździ tą ciężarówką. Chyba będę nią jeździł troszeczkę częściej. Może ją wypróbuję w Karpatach. Zobaczymy, jak w Karpatach będzie się sprawować. Także... Mm, jeszcze daleka droga przed nami. Jeszcze nie mamy wszystkich tutaj e, misji, jeszcze nie mamy tutaj wszystkich ekspedycji wykonanych, także coś się jeszcze tutaj pojawi, coś tam będę jeszcze nagrywał. A chyba będzie to jedna z moich ulubionych modyfikacji, bo przyznam, że naprawdę bardzo fajnie się jeździ tym pojazdem. Jego odstęp podwozia od e, ziemi, mam tutaj akurat zamontowane e, podwyższone zawieszenie, sprawia, że nie haczymy tutaj podwoziem o żadne dziwne rzeczy, przez co bardzo wygodnie się tą ciężarówką jeździ. Do tego jest malutka, jest krótka, czyli jesteśmy w stanie wszędzie wjechać, przycisnąć się przez jakiekolwiek drzewa. Jak już widzieliście, w trudnych zadaniach też się sprawdza. No. I poza tym bardzo fajnie wygląda. Jeżeli tak mamy zrobioną tą ciężarówkę, naprawdę fajnie wygląda, bardzo ładnie jest zrobiona. Zobaczmy tutaj z przodu. Przede wszystkim malowanie jest świetne. U góry mam dodatkowe światło, tutaj dodatkowa listwa oświetleniowa, dwa reflektory z przodu, wyciągarka i bardzo duży zderzak. Sporo miejsca na jakiekolwiek paliwo. Wciskamy gaz, od razu rusza, ale nie szarpie tak jak to robił Marshall. Marshall to miał to właśnie, e, miał to właśnie w sobie, że jak dodawaliśmy gazu, to on tak szarpał trochę do przodu. Zaraz się tu wywrócę, bo widzę, że cały czas tracę równowagę i mnie gdzieś tam w jakąś stronę ściąga. O, teraz będzie dobrze. Przejeżdżamy przez rzekę. Standardowy przejazd na drugą stronę mapy. Już znamy go z poprzednich odcinków.
Ale grunt, jak widać, nawet na taki porządny pojazd jak ten jest bardzo zdradliwy. Ale to już e, skarżyłem się na to w poprzednich odcinkach, że praktycznie jak wjeżdżamy gdzieś w rzekę, wjeżdżamy w jakąś wodę, to od razu zapadamy się pod sam, e, pod samą, <laughs> pod samo podwozie. Nie wiem, dlaczego to jest tak dziwnie zrobione. Powinni to lekko poprawić. Kilka bugów już usunęli tutaj z tej mapy. Na przykład mieliśmy tutaj problem z kotwicami, które zostały już naprawione. Także oni tutaj tych bugów trochę już poprawili, ale to mulaste, e, błotne, e, ten mulasty, błotny grunt, który tutaj jest, jeszcze jest dokuczliwy. Tutaj mieszka pustelnik w bunkrze. Dobra, to dostarczyliśmy nasz relikt. E, zapłata czterdzieści siedem tysięcy siedemset. Nie, nie udało nam się przewrócić, mało brakowało, dlatego podnośnika nie używaliśmy. Otrzymaj mniej niż sto punktów uszkodzeń. Drugie, drugi bonus. Uff, ale przyznam, że naprawdę mi się ciepło zrobiło podczas <laughs> tego odcinka. Okej, przejechaliśmy e, dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery metry, dwadzieścia minut niespełna, sto osiemnaście litrów paliwa. Spaliliśmy jedenaście punktów uszkodzeń. Do tego sprzedaliśmy kotwice, podnośniki. W sumie zarobiliśmy pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt. Kupę szmalu, muszę przyznać, że jak za taką małą misję. No dobra, relikt mamy dostarczony, pojazd jest sprawdzony, ciężarówka... Ej, patrzcie, jak się huśtają tutaj te z przodu, te... Nie wiem, jak to nazwać, kotwice, te oczka takie. Ej, nawet fajnie to jest. Ciekawa, ciekawa modyfikacja, jak najbardziej polecana do pobrania. Możecie ją pobrać i przetestować, zobaczycie, czy wam się też spodoba tak samo jak i mi. Ale już wykonaliśmy dzisiejsze zadanie, co oznacza, że nasz odcinek chyli się ku końcowi. Ja się z wami pomału żegnam. Dziękuję serdecznie. <laughs> Zasyczał silnik tam i <laughs> wybiło mnie to tego z rytmu. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jeżeli filmik wam się spodobał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić pozostałych ekspedycji w nieznane. Dziękuję serdecznie partnerom mojego kanału, którzy aktywnie i finansowo mnie wspierają. Ja wam życzę miłego dnia, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnej odcinku, w kolejnej ekspedycji. Cześć!